Porównywalni do zombie, obywatele Superziemi, którzy zostali zniewoleni przez oświeconych. Mają bardzo małą ilość zdrowia i są podatni na strzały w głowę z każdej możliwej broni. Są praktycznie ślepi, więc bez problemu można się obok nich skradać. A przynajmniej do momentu, aż nie pojawi się nadzorca. Mianowicie, jeśli aktualnie walczysz z nadzorcą lub wyniesionym wariantem, to będą przywoływać do siebie najbliższych niegłosujących. Sprawiają też, że są o wiele bardziej agresywni. Dużą ulgę daje Azor zarówno laserowy, jak i z karabinem. Do zabijania grup świetnie radzi sobie oczyszczacz. Dron z funkcją oryginalnego komisarza na froncie z automatonami. Jest to jedyna jednostka, która jest w stanie wezwać posiłki. Łatwo go zauważyć ze względu na światło, które wydziela, niebieskie kiedy patroluje i fioletowe kiedy wykrył gracza. Wyposażony jest w słaby miotacz łukowy, który w dodatku jest niecelny, wystarczy się nie zatrzymywać. Na ten moment główni przedstawiciele rasy oświeconych. Charakteryzują się dużą ilością życia i występowaniem w mniejszych ilościach. Zarówno zwykły, jak i latający wariant posiadają pancerz klasy średniej na głowach. Mimo to świetnie niszczą im głowy Dominator, Senator czy AMR. Resztę ciała pokrywa lekki pancerz, który wraz z otrzymanymi obrażeniami zaczyna się niszczyć. Dlatego zaleca się celowanie w stały punkt. Latający wariant posiada dodatkowy czuły punkt w postaci plecaka odrzutowego. Zniszczenie go oznacza natychmiastową śmierć. Z kolei naziemny nadzorca, gdy poczuje się zagrożony, może skorzystać z tarczy energetycznej lub zmienić sposób walki. W zależności od odległości będzie strzelać lub atakować wręcz. Przyciągają do siebie okolicznych niegłosujących, tak jak zostało to wspomniane wcześniej. Bardzo efektywne o dziwo okazują się rzucane noże. Dobry jest też oczyszczacz. Dwa naładowane pociski wystarczają na wroga. Tak zwany tripod, wyposażony w tarczę energetyczną, miotacz łukowy i laser. Tarcza niszczy się pod wpływem obrażeń, a regeneracja trwa 10 sekund. Tylko zaalarmowany przeciwnik ma aktywną osłonę, więc da się go zniszczyć z daleka. Możliwe jest też zniszczenie rogu żniwiarki, co spowoduje stałe zniszczenie tarcz. Miotacz łukowy zostaje użyty, kiedy gracz podejdzie za blisko, a jego obrażenia są ogromne. Oczywiście pancerz chroniący przed obrażeniami od prądu działa tu świetnie. Z kolei laser jest bronią na dalszy zasięg. Dobrze działającą kontrą jest położenie się na ziemię. Jest duża szansa na to, że laser nie dosięgnie gracza. Żniwiarka posiada czułe punkty tylko na nogach. Nie zaleca się oddawania strzałów w oko. Dokładniej znajdują się one w tym miejscu. Jedna rakieta czy przykładowo 4 pociski z AMR załatwiają sprawę. Oczyszczacz i lojalista dodatkowo są w stanie stunować żniwiarkę, uniemożliwiając atak.
Tutaj mamy wąski wybór: włócznia, która jedną rakietą niszczy statek, lub karabin bezodrzutowy, który podobnie potrzebuje jeden pocisk w dokładnie to miejsce. Inne rakiety potrzebują więcej trafień niż jedno. Te same statki możemy spotkać w obozach oświeconych. Najpierw zdejmujemy tarczę obrażeniami, a potem wrzucamy do środka coś wybuchowego. Ciekawostką jest, że orbitalny gaz samodzielnie niszczy zarówno tarczę, jak i statek. W okolicy można czasami spotkać wieżę Tesli Iluminatów. Te z kolei niszczy się bronią przeciwpancerną. Pozostaje jeszcze wieża, która jest celem pobocznym, a jej zniszczenie jest banalne. Wchodzimy, niszczymy lewitujące niebieskie przyrządy. Ich lokalizacja jest zdradzona przez niebieskie efekty płynące od nich aż do wieży.